Cześć, witajcie na kanale Retro Gulasz, GarGier.
Cześć.
I dzisiaj, jak zwykle, Commodore sześćdziesiąt cztery. <laughs> Żarcik. Nie będzie dzisiaj ani ośmiu, ani szesnastu bit. Coś ciekawego. Szaraczek.
Pierwszy raz szarak na naszym kanale.
Siachu, tak, czytamy komentarze. Coś dla ciebie dzisiaj.
Tak, dzisiaj na pierwszy rzut pójdzie Speedball dwa tysiące sto. Jest to remake świetnego Speedball dwa Brutal Deluxe, czyli znakomitej gry od Bitmap Brothers z dziewięćdziesiątego roku. Remake jest z dwutysięcznego roku. Zrobiony przez tą samą ekipę. Na szczęście takie remake'i powinny być robione przez tych samych ludzi, bo wiedzą, o co chodzi. Grę pamiętam głównie z Amigi. Świetnie się w to grało w takich mini turniejach. Na, na dwóch najlepiej się gra w takie gry. Jest to bowiem gra, powiedzmy, że sportowa. Jest to połączenie, jakby powiedzieć, piłki ręcznej, hokeja i patrząc nawet na oznaczenia na boisku, trochę futbolu amerykańskiego. Gra dzieje się w przyszłości, gramy na boisku stalowym, stalową piłką. Faule tam nie obowiązują, lejemy wszystkich po mordach, trzeba sobie nastrzelać goli, pozbierać jakieś power-upy po drodze. Świetna zabawa.
Już mnie więcej zachęcać nie musisz. Zagrajmy. <laughs>
Remake jest troszkę zmieniony pod względem graficznym. No, skoro mamy tu trzydzieści dwa bity, no to już zastosowano grafikę trzy D. Zobaczmy, jak to wyszło. Spróbujemy pyknąć jakiegoś meczyka. Dobrze, moi drodzy, gierka załadowana. Mamy tu możliwość grania na jednego, no ale to smętnie, najlepiej się gra na dwóch. Yy, możemy sobie tutaj kustomizować swoje teamy, czyli tam zmieniać kolory, nazwy i tak dalej. Tego nie było w Brutal Deluxe, tutaj już jest. Opcje, no tu nic ciekawego, tam dźwięk, takie rzeczy ustawia. Yy, możemy sobie zagrać yy, na jednego, to mamy całą ligę, puchar. Są chyba dwie ligi, trzy dywizje, czy odwrotnie. Ale żeby gierkę pokazać, spróbujemy pyknąć jeden meczyk na dwóch. Ładowanko.
Dobra, czyli rozumiem, ja będę niebieskimi.
Niebieski.
I teraz co tu mamy? No, dla tych, którzy znają Speedball dwa Brutal Deluxe, no to znają to menu. Tutaj po prostu sobie możemy dokupować różne parametry. Agresja, atak, obrona, szybkość, to wszystko kosztuje. My oczywiście kasy nie mamy. Jeżeli się gra jakiś puchar czy coś, no to wiadomo, za każdy wygrany mecz można jakąś kasę. Znaczy mamy ile tu? tysiąc sto mam, no mógłbym coś tu niby kupić, no ale kupię wszystko chyba. Agresję kupiłem, co tam jeszcze możemy kupić? No dobra, nieważne. Ty będziesz tymi złymi.
Czerwony. A...
Inteligencję se kup.
<laughs>
<laughs> Ciekawe, co to daje.
Agresję na pewno.
No, no to dawaj go. Mamy po tyle samo. To nie wiem, tu dawaj go.
Co, co to?
Dobra.
Trzeba ci złoić tyłek.
Gierka jest dosyć szybka. To będzie...
Ja byłem czerwony.
No, ty byłeś czerwony, dobrze, dobrze.
<laughs>
Eee, gdzie mi się tam zapuszczasz? Te, te, te.
No, bier to!
Patrz, nikt tego nie weźmie.
Gdzie ta obrona?
Patrz jak... No dawaj.
<laughs>
Gdzie jest mój zawodnik?
Jeszcze nie trafiłem do bramki z takiej odległości.
Patrz, mu się przewrócił sam.
Zbyt, zbyt agresywny jest. Może ta inteligencja by się przydała.
<laughs> Inteligencji trzeba było kupić.
<laughs>
Moi wszyscy leżą, ty opalają się. Gdzie jest jakiś mój?
To jest mój. A czemu tak kurde koślawo strzelił?
Dobra, mam piłeczkę.
Gdzie jest jakaś obrona?
Patrz, mu się znowu wyklopsił.
<laughs> Samobuja bym strzelił, widziałeś? Umiesz tak.
Patrz no, prawie bym ci gola strzelił. No pioki! A, jakiś wyskok. Po drodze tu na planszy mamy różnego rodzaju bonusy. Warto zbierać. Dodatkowe e, punkty zdobywamy na tych różnych rampach, gwiazdkach, które są po bokach.
Oczywiście nałatałeś.
Wygrywam, ty, wygrywam cztery do zera. Coś musiałem trafić. Gola jeszcze nie było. Piła leci. Oj.
No patrz! <laughs> Jedzie, jedziemy. Skotłowało się pod budą.
Co jest? Biercie to!
No bierz to. Łoju. Dobra, boczkiem, boczkiem. No co ty mi robisz, ty?
Spuszczam ci w pierdziel.
Poczekaj.
Gdzie to są te moje?
A tu patrz, lobem na parkurze.
Co to było? Jeszcze mi strzelił!
I Buda, patrz jaka powtóra. czternaście do zera. Dawaj. Tak, jak dłużej przytrzymasz, to masz yy, jakby wyż, wyższy rzut.
Popatrz, kurde, żaden...
No, gdzie mi tu? No właśnie, tak jest, jak się chce jednym chłopkiem przelecieć pół boiska. No to zamorduję.
Co to się stało?
Chyba koniec.
To wygrałeś, pany. Muszę się zrewanżować.
Rewanżyk?
Oczywiście, oczywiście.
Rewanżyk?
Może ogarnę, jak ci teraz spuścić łomot.
Twoi są za bardzo rozgrzani, czerwoni. Kup se tego, inteligencji trzeba kupić.
Za gorący im.
Zdecydowanie. Coś tu trzeba. O, ja se żółty kupię. Ale tak się umawiamy. Kupujemy po jednym tylko, nie? Po jednym czymś. Wybierasz sobie, co chcesz.
Ale wymyśliłeś? O kufa.
Go.
A mam więcej hajsu od ciebie, popatrz, kurwa. A ja sobie puszczę po prostu atak.
No, zobaczymy.
Ładuj się, ładuj.
Get ready! Jadę z tobą jak ze szmatą. Gdzieś już bym ci strzelił. O, kurde, teleport. Czemu oni się sami gdzieś tam biją po boku?
No nie!
Gdzie jest obrona? No przecież chciałem tak.
Dobra. Jakie ty tu triki robisz, ty? No nie poznaję kolegi.
Kurde, czemu w takim róg miał być inny róg?
Patrz, jak mnie ciśnie. Ty to już widzę, dla ciebie jest sprawa honoru to wygrać.
Nie!
Jak to wyciągnąłem, ty?
Jakim cudem?
No, szczęsny, szczęsny. Ty no napierają, napierają. Ty tą, tą agresję czy atak se dałeś, nie?
Mhm.
Aha, atak. No ja cały czas obijam tam. Ty, no wygrywam.
Kurde. No gdzie oni chodzą?
Ale no, cztery do zera wygrywasz. Gwiazdkę tam chyba huknąłeś przed chwilą, nie?
Chyba tak, coś, coś było.
Jezu, jaki zes.
A! Jak kciuk boli.
Podanko. To do kogo? Co tam się stało? Ajajaj.
Ha, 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 ha!
<laughs> No, udało ci się, fuksek. Nikt nie chce, to ja biorę.
Widzisz, moi nie umieją wziąć, muszą prze przejąć to agresywnie. O!
A moi się kładą cały czas.
Bram.
No, strzał był dobry.
Karza.
Ja nie mogę się tu odnaleźć teraz. Patrz, bramkarz leży!
Kurde!
Jaki? Dentogum. Dawaj go.
Ajajajaj.
No gdzie jest jakiś mój czerstwy burak? Ty, bo samobuja zaraz klepnie. To twoich jest więcej. <laughs>
O kurde, jak to wyciągnął, nie?
No, mówiłem, szczęsny, szczęsny.
A, ha, ha, ha!
czternaście do zera, także to by było na tyle. Mamy remis i to chyba e, identyczny. Nie?
Może tak być. Wciąga, wciąga.
<laughs> Dobra, podsumujmy to.
<laughs>
No, jesteśmy z powrotem. Jak się waflu podobała rozgrywka?
Elegancka. Troszeczkę Krótkie te połowy, chociaż z drugiej strony kciuk po chwili może odpaść, <laughs> bo jak się chce na, na szybko ogarnąć, wklepać ci i...
No. Dobra, mamy remis, no co się tak rzucasz, a powiem ci, że w porównaniu z, bo nie wiem, czy grałeś w Brutal Deluxe na Amidze.
<laughs> To wiesz, ile gier na Amidze grałem?
Nie wiem, pewnie kilka. <laughs>
Może z dwie. <laughs>
Także no to musisz się posiłkować na tym, co ja powiem, a powiem tyle, że jest, nie spieprzyli tego. Jest to taka, bardzo, bardzo podobne jest to do gry amigowskiej, mniej trochę przejrzyste przez, może przez tą grafikę, albo może się trzeba przyzwyczaić do tego trzy D. W dwa D to wyglądało troszkę, jak to powiedzieć, przejrzyście. Było mniej tych efektów świetlnych, takich tu bajerów, ale myślę, jakbyśmy pograli, to całkiem fajne meczyki można by w to było pykać.
Jeszcze cię pokonam.
No.
<laughs>
Super sprawa, jako odskocznia od takich gierek jak Sensible Soccer, takich typówek, które, które się za, zawsze, zawsze i wszędzie właśnie.
Zawsze i wszędzie.
To jest coś innego, coś nowego. Można tutaj łoić, fauli nie ma, autów nie ma.
<laughs> Po prostu dokładnie.
<laughs> Strzelić tak łatwo też się nie da. Znaczy, powiem Ci, że w amigowskiego, w amigowską wersję, znaczy, no bo trochę w nią grałem, to więcej bym Ci naszczelał.
Mordobicie i rzucanie piłką.
Tutaj też jest to dla mnie nowość, tak dla Ciebie, także przynajmniej były wyrównane szanse. No, także na tym kończymy pierwszy odcinek z P S X-em. Myślę, że wrócimy do tego za jakiś czas, a tymczasem do następnego. Trzymajcie się, cześć.